Kolonializm to inaczej podbój krajów zamorskich po to, aby uzależnić je od siebie i żeby je eksploatować do woli. Nie jest to tylko panowanie nad obszarami zamorskimi i nie należy mylić terminu z kolonizacją. Ważny jest aspekt zjawisk, jakie miały miejsce. Na czym polegało wymuszona adaptacja społeczeństwa na warunkach silniejszego obcego. Rzecz jasna zmieniało to ludzi, wszystkich mieszkańców podbitych ziem. Kolonialiści przejmowali kontrolę polityczną nad zagarniętym terenem i tworzyli własny aparat zarządzający. Zbudowanie własnych struktur administracyjnych pozwoliło i ułatwiło podporządkowanie całej gospodarki. Kolonializm na zajętych terytoriach oznaczał nierównomierność rozwoju i wyższość rasy białej, co dało zacofanie systemów o odmiennej kulturze, torujące drogę dla dominacji silniejszego. Kolonizacja to nie wytwór nam bardziej współczesnych. Tworzenie kolonii napotykamy jeszcze w starożytności, kiedy to Grecy i Fenicjanie dominowali nad Morzem Śródziemnym, a i swoje za uszami mieli także Chińczycy w Azji Południowej. Tylko że na przestrzeni wieków kolonializm oznaczał za każdym razem coś innego. Początek nam rozpowszechnianego kolonializmu to czasy odkryć geograficznych, pierwszych kontaktów Europejczyków ze światem Indian, w momencie zderzenia się dwóch światów. Aczkolwiek faktyczny kolonializm startuje w dziewiętnastym wieku, kiedy to rozwija się kapitalizm, że kolonializm jest produktem kapitalizmu i że jest odpowiedzialny za imperializm. Stąd pojawia się teoria o tym, że jest faza przedkolonialna, jak i kolonialna. Przykładowo, kiedy odkrywano nowe lądy, to ten czas należy zaliczyć do czasów przedkolonialnych. Zdaniem niektórych uczonych kolonialność leży u podstaw tego, co wyczyniał Kolumb, ale i to, co się działo stosunkowo niedawno w Iraku. Pojęcie kolonializmu po raz pierwszy pojawiło się na Akademii Francuskiej w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku, kiedy to uczeni obwieścili światu, że kolonializm był kompletem działań tworzących i utrzymujących imperium. Zainteresowanie nowymi ziemiami wzrosło gwałtownie podczas wielkiej rewolucji przemysłowej ze względów ekonomicznych. Produkcja masowa wymuszała zapewnienie swobodnego dostępu do surowców i dużego rynku zbytu. Państwa, chroniąc własny przemysł, coraz częściej zamykały się w granicach celnych. Niemcy w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku, Francja w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim.
Warunkiem rozwoju od pewnego etapu stawało się potężne imperium. Rewolucja przemysłowa to także rewolucja w dziedzinie komunikacji. Radio i telegraf umożliwiły bezpośrednią i natychmiastową kontrolę. Statki parowe ułatwiały i przyspieszały dostęp do kolonii. Od tego momentu prywatne inicjatywy kompanii handlowych tracą na znaczeniu, ponieważ to już świadoma polityka państwa, która popiera ekspansję, rozwój kolonii i konflikty kolonialne. Państwo jest już nawet gotowe iść na wojnę w ich obronie, więc sprawa stała się bardzo istotna. W pewnym momencie powstaje nierozerwalna trójca: kolonializm, kapitalizm i państwo. Żeby wyznaczyć, kiedy to ma miejsce, można powiedzieć, że to w zależności od państwa. Pierwsi na ten pomysł wpadli Anglicy w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym. Potem pojawili się Francuzi w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym, po tym jak przegrali wojnę z Prusami. Ale raczej decydującym momentem jest Kongres Berliński, który odbył się w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć, bo podczas tego kongresu dokonano ostatecznego podziału Afryki przez przedstawicieli ówczesnych państw kapitalistycznych. Powstają imperia kolonialne, rozbudowują się kontakty gospodarcze, powstaje kultura kolonialna, ideologia kolonialna i społeczeństwo kolonialne. To wszystko końcem końców w połączeniu z tworzącym się światowym systemem gospodarczym doprowadziło na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku do zbudowania systemu kolonialnego. Całkowicie uformował się jeszcze przed Wielką Wojną. W stosunkach międzynarodowych rozpoczyna się nowa epoka, a w niej rywalizacja, konflikty kolonialne, które mogły niemal doprowadzić do wojen między mocarstwami. Źle było w samych koloniach. Imperia swoim wyzyskiem zdewastowały lokalne struktury społeczno-ekonomiczne. Dla przykładu w połowie osiemnastego wieku produkcja nierolnicza była na poziomie siedemdziesięciu ośmiu procent, a tuż przed Wielką Wojną zmalało do zaledwie sześciu procent. Oczywiście można powiedzieć, że to dzięki rewolucji przemysłowej, dzięki błyskawicznemu rozwojowi Europy, ale nie zapominajmy o tym, że kolonie regularnie ograbiano z surowców i pozbawiono możliwości bycia konkurencyjnym. Kryzys kolonializmu wyznacza pierwsza wojna światowa. Co prawda, polityka mocarstw się nie zmieniła, dominowało przekonanie, że wojna nie sprzyja reformom, ale jej konsekwencje były naprawdę rewolucyjne. Powołanie wojsk kolonialnych i otrzymanie broni do ręki pozwoliło ludom podbitym poczuć się w zupełnie nowej roli. Nie doszło jednak wtedy do wybuchu wielkich powstań antykolonialnych, ale krwawe walki i śmierć wielu białych spowodowały że zaczął się proces upadku mitu białego człowieka, a przecież przekonanie o jego wyższości stanowiło podstawę kolonializmu. Swoje zrobiła konferencja w Paryżu, gdzie wprowadzono nowe zasady, że kolonializm nie jest wieczny i że kiedyś się skończy, a kolonie kiedyś niepodległość będą musiały uzyskać. Do tego postanowiono, że sprawy kolonialne mogą się stać obiektem zainteresowania międzynarodowej opinii publicznej. Zapoczątkowano międzynarodową kontrolę nad koloniami, ale tylko w wymiarze formalnym, choć i tak to już był jakiś krok do przodu, bo do tej pory imperia mogły robić co chciały, nie ponosząc za swoje czyny żadnej odpowiedzialności. Ważne stało się to, co tubylcy chcą, a nie to, co silniejsi. Zapowiedziano koniec kolonialnej zależności i uzyskanie w przyszłości niepodległości przez kolonie. Zmiany w stanie posiadania imperiów kolonialnych w okresie międzywojennym były niewielkie. Egipt i Irak zdobyły niepodległość, ale nie były to klasyczne kolonie. Szczególnym wydarzeniem była wojna etiopska, ostatnia wojna kolonialna o zdobycie nowych ziem, zakończona aneksją Abisynii i utworzeniem nowej kolonii, włoskiej Afryki Wschodniej. Ważniejsze okazały się ruchy antykolonialne i niepokoje społeczne w koloniach w okresie międzywojennym. To przede wszystkim Wietnam, Indie i Indonezja. Proces dekolonizacji po drugiej wojnie światowej rozpocznie się właśnie od tych posiadłości. Były jeszcze niespokojne brytyjskie Karaiby w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć trzydzieści osiem, ale konsekwencje przyniosły nieoczekiwaną zmianę polityki kolonialnej Londynu. Mówiono o konieczności reform ekonomicznych i po raz pierwszy w takim stopniu reform społecznych. Oznaczało to ostateczne odejście od polityki opartej o zasadę samowystarczalności kolonii, bo niestety kolonia kosztowała coraz więcej i stawała się tym samym ciężarem. Londyn pod koniec sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku miał gotowy projekt, a wszedł on w życie rok później, siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Ustawa o kolonialnym rozwoju i dobrobycie, czyli Colonial Department and Welfare Act, zaczęła obowiązywać. Dopiero tak znienawidzona druga wojna światowa przyczyniła się do dekolonizacji, a o dekolonizacji będzie kolejny film, więc już na niego zapraszam niebawem. Zdaniem wielu pierwsza wojna światowa uruchomiła procesy, które przyniosły kryzys systemu kolonialnego. Natomiast druga wojna światowa wyznaczyła początek rozpadu systemu kolonialnego, przez który należy rozumieć uzyskanie niepodległości przez narody kolonialne.
Choć prawdą jest, że druga wojna światowa nie była rewolucją, tylko kontynuacją procesu dekolonizacji. Po prostu wojna przyspieszyła to, co było nieuniknione. Na Dalekim Wschodzie spowodowane było ono bezpośrednim wpływem wojny, okupacją japońską, ale z kolei w Afryce i na Karaibach również złą sytuacją ekonomiczną. Więc nasze polskie spojrzenie na drugą wojnę światową jest inne niż takich Karaibów. Druga wojna światowa największe konsekwencje i zmiany przyniosła społeczeństwom kolonialnym, przede wszystkim na Dalekim Wschodzie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim w Tokio zdecydowano, by zajmowanym przez Japonię terytorium państw europejskich i U S A nadawać stopniowo niepodległość, co oznaczało tworzenie nowych, własnych lokalnych instytucji. Zmian nie można było zatrzymać, koniec wojny to początek dekolonizacji. Dzięki bardzo za obejrzenie materiału, jak się podobał, dajcie kciuki w górę, jak nie to w dół, dajcie może kciuka w bok i trochę do tyłu i rzućcie tematem na kolejny film. Dzięki bardzo za wsparcie, dłuższe oglądanie reklam naprawdę pomaga, a my się widzimy już, wydaje mi się, że... Kiedy to się widzimy? Już jutro, czyli kiedy każdy z was poczyta sobie więcej na temat kolonializmu. To tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam.